Cześć, tu Radek. Moje filmy powstają dzięki patronom, za co im serdecznie dziękuję. Ministerstwo Infrastruktury opublikowało projekt nowego rozporządzenia w sprawie oznakowania dróg, a do czwartku trwają konsultacje publiczne. Uwagi do projektu może zgłosić każdy, do czego oczywiście Was zachęcam. Można je wysłać albo mailem na adres, albo bezpośrednio na stronie konsultacji. Link wkleiłem w opisie filmu. W dzisiejszym materiale postaram się przybliżyć Wam najważniejsze projektowane zmiany, a także przypomnę wybrane fragmenty filmu o dziesięciu największych problemach w projektowaniu i oznakowaniu polskich dróg. Link do całości znajdziecie w prawym górnym rogu oraz w opisie filmu. I przyjrzymy się, które z nich zostały rozwiązane w nowym projekcie, a które nie. Zacznijmy od problemu niewłaściwej liczby strzałek na znakach nad pasami ruchu. Jeżdżąc po Polsce, zauważyłem, że ilość strzałek nad pasami jest dowolna. Na dojeździe do węzła Opacz od strony Warszawy, mimo że droga ma trzy pasy ruchu, do jazdy na wprost to strzałka jest jedna. Pod Krakowem pas jest jeden, a strzałki są dwie. W ilości strzałek na znakach panuje dowolność, a jest to niedopuszczalne. Zwiedziłem mnóstwo krajów w Europie i na świecie i takiego bałaganu odnośnie liczby strzałek nad pasami nie zaobserwowałem nigdzie. Aby ruch na węzłach odbywał się płynnie i kierowcy nie wykonywali niebezpiecznych manewrów zmiany pasów w ostatniej chwili, każda strzałka musi odpowiadać jednemu pasowi ruchu. Czy w nowym projekcie ten problem został rozwiązany? Na autostradach i drogach ekspresowych częściowo tak. Na tych drogach tak zwane oznakowanie eksperymentalne, czyli to ma stać się obowiązujące. Jest to zdecydowanie krok w dobrą stronę, bo to oznakowanie jest znacznie czytelniejsze od dotychczasowego. Niestety jednak jest tu kilka poważnych problemów. Pierwszy i najważniejszy jest taki, że według nowego rozporządzenia oznakowanie eksperymentalne ma być stosowane tylko w obrębie jezdni głównych, a na jezdniach zbiorczo rozprowadzających ma obowiązywać stary wzór oznakowania, czyli ten. Tymczasem węzły bardzo często celowo projektuje się tak, że na jezdni głównej układ pasów jest możliwie prosty, a najbardziej skomplikowane sytuacje, jak przeplatania się kierunków ruchu, mają miejsce właśnie na jezdniach zbiorczo rozprowadzających, więc oznakowanie eksperymentalne zdecydowanie powinno zostać zastosowane również tam. Wymuszając projektowanie znaków w starym stylu na jezdniach zbiorczo rozprowadzających, pomijamy właśnie te najbardziej skomplikowane sytuacje na dużych węzłach, gdzie czytelne oznakowanie byłoby kluczowe. Stary typ oznakowania z niewielkimi zmianami będzie nadal obowiązywał na drogach innych niż autostrady i drogi ekspresowe, a także na jezdniach zbiorczo rozprowadzających dróg klasy A i S. Czy na tych znakach mamy szansę na uporządkowanie liczby strzałek? Niestety wręcz przeciwnie. W nowym rozporządzeniu ma zostać dodany następujący zapis. W przypadku dróg o dwóch lub więcej pasach ruchu strzałki umieszcza się po obydwu stronach nazw miejscowości w kierunku na wprost oraz tylko po prawej stronie nazwy miejscowości, do której droga odgałęzia się.
Czyli jeśli na przykład na jezdni zbiorczej węzła mamy jeden pas do jazdy w prosto i dwa pasy do jazdy w prawo, to zarządca drogi, choćby chciał, nie będzie miał prawa oznakować ich poprawnie. Nowe rozporządzenie narzuci zarządcy, że niezależnie od układu pasów na wprost strzałki muszą być dwie, a w prawo jedna i koniec. Jest to niedopuszczalne i takie oznakowanie powoduje niebezpieczne manewry wśród kierowców, którzy w ostatniej chwili zmieniają pas ruchu. Na drodze S osiem w Warszawie i jej jezdniach zbiorczych stłuczki z powodu takich zmian pasów możemy obserwować właściwie codziennie, co opisywałem dokładniej w filmie o przyczynach korków na tej drodze. Link w prawym górnym rogu oraz w opisie filmu. Ten punkt rozporządzenia powinien zostać zmieniony na stwierdzenie, że w kierunku, w którym prowadzi jeden pas, na znaku powinna być jedna strzałka, a w kierunku, w którym prowadzą dwa pasy, powinny być dwie strzałki i tak dalej. Zamiast sztywnego traktowania kierunku na wprost tak, jakby tam zawsze prowadziły dwa pasy. Jak już powiedziałem, na głównych jezdniach dróg klasy A i S oznakowanie eksperymentalne stanie się obowiązującym. Czy przynajmniej tam możemy liczyć na to, że znaki poprawnie wskażą kierunki pasów ruchu? Niestety nie zawsze. Wyobraźcie sobie, że dojeżdżacie od strony Siedlec do węzła Warszawa-Lubelska i widzicie taki znak. Na jezdni są cztery pasy, nad każdym z pasów jest strzałka. Jest to nowe oznakowanie eksperymentalne. Czy możecie więc zaufać temu znakowi i uznać, że pas wyłączania prowadzi na S siedemnaście w kierunku Rembertowa, prawy pas głównej jezdni prowadzi na S siedemnaście do Lublina, natomiast środkowy oraz lewy pas prowadzą na S dwa? Otóż wcale nie. Jeśli zaufacie temu znakowi i zmienicie pas z prawego na środkowy, bo chcecie jechać na S dwa, to po dojechaniu do kolejnego znaku zrozumiecie, że daliście się nabrać. Wszystkie trzy pasy prowadziły na S dwa, a oprócz tego z pasa prawego można również zjechać w kierunku Lublina. Więc pierwszy znak wskazujący kierowcom jadącym na S dwa konieczność zmiany pasa na środkowy lub lewy był całkowicie błędny. Konieczne jest wprowadzenie wytycznych dodatkowego wzoru oznakowania eksperymentalnego dla takich sytuacji, ponieważ teraz nie istnieje żaden poprawny sposób oznakowania tego układu pasów. Wzór mógłby wyglądać na przykład tak. Każdy jadący w stronę Lublina wiedziałby, że musi ustawić się na prawym pasie, natomiast każdy jadący na S dwa wiedziałby, że nie musi wcale uciekać z prawego pasa. Co ważne, nie jest tak, że akurat na tym jedynym węźle ktoś źle zaprojektował znak. Ten sam błąd będzie już teraz powielany na każdym nowo budowanym węźle tego typu, jeżeli wzór oznakowania eksperymentalnego nie zostanie najpierw poprawiony i zmieniony. Dokładnie taka sama sytuacja jest na S dwa przed samym wjazdem do tunelu, gdzie średniodobowy ruch wynosi ponad sto tysięcy pojazdów na dobę. Zobaczmy, jak to wygląda w tym miejscu. Ze znaku wynika, że tylko pas lewy i środkowy prowadzą w kierunku Terespola i Lublina, prawy prowadzi do Ursynowa, natomiast dwa skrajne pasy wyłączania powstałe z prawej strony prowadzą na ulicę Puławską. Jednak przed samym rozwidleniem okazuje się, że znak wprowadzał nas w błąd. Również prawy pas prowadzi do Terespola i Lublina.
Spójrzmy teraz na kolejny problem z oznakowaniem eksperymentalnym. Dojeżdżamy do węzła Warszawa Lotnisko od południa i widzimy taką oto tablicę. Po pierwsze, choć to najmniej istotne, uważam, że na drogach klasy A i S oraz na obwodnicach obok nazw dzielnic powinny być umieszczone słowo Warszawa, nawet jeśli formalnie ten fragment drogi akurat leży w granicach administracyjnych Warszawy. Po drugie i najważniejsze, dowiadujemy się, że w prawo możemy skręcić w kierunku Poznania, Terespola i Gdańska. Pojawiają się dwa pasy do skrętu, ale z oznakowania pionowego i poziomego nie wynika, który z nich prowadzi do Terespola, a który do Poznania. Dobrze, że dzięki numerom dróg na pasach ruchu przynajmniej kierowcy jadący S siedem wiedzą, na którym pasie powinni się ustawić, ale z oznakowania w żaden sposób nie wiadomo, czy na S dwa w kierunku wschodnim i na S dwa w kierunku zachodnim prowadzą te same pasy, czy inne. Dopiero pięćdziesiąt metrów przed rozwidleniem kierowca dowiaduje się, aha, czyli do Terespola w prawo, a do Poznania i Gdańska w lewo. To jest za późno. Znaki te, i mówię to z pełną odpowiedzialnością, powodują sytuacje niebezpieczne i wprowadzają kierowców w błąd. Skąd kierowca ma się domyślić, że jadąc do Terespola ma ustawić się na prawym pasie, a jadąc do Poznania na lewym? Oczywiście, jak ktoś będzie jechał przez to miejsce po raz piąty czy dziesiąty, to będzie wiedział, który pas ma zająć. Jednak ze znaków głównie korzystają ci, którzy jadą po raz pierwszy. Więc powtórzę raz jeszcze, znaki mają pomagać, a nie utrudniać czy nas zaskakiwać. Oznakowanie powinno od razu w momencie, gdy pojawiają się dwa pasy do skrętu, informować kierowcę o tym, dokąd prowadzi który pas. Konieczne jest też opracowanie czytelnego i jednolitego w skali kraju sposobu oznaczania sytuacji, gdy z danego pasa jest możliwość jazdy w dwóch kierunkach. Jak już wspomniałem, oznakowanie eksperymentalne jest zdecydowanie lepsze od dotychczasowego, ale przed przyjęciem go jako obowiązującego, jako absolutne minimum trzeba opracować wytyczne jednoznacznie precyzujące co najmniej trzy kluczowe kwestie. Po pierwsze, musi zostać opracowany czytelny sposób oznaczania z wyprzedzeniem sytuacji, gdy trzy pasy rozdzielają się na dwa kierunki i środkowy pas pozwala jechać w obu kierunkach. Po drugie, wytyczne muszą w czytelny sposób rozróżniać oznakowanie dwóch pasów wyłączania prowadzących w różnych kierunkach od sytuacji, gdy mamy dwa pasy prowadzące w tę samą stronę. A jeszcze inaczej musi wyglądać oznakowanie wszystkich takich miejsc, gdzie dwa pasy prowadzą w tę samą stronę, ale dodatkowo albo prawy, albo lewy z nich pozwala pojechać również w inną stronę. Po trzecie, musi zostać opracowany wzór znaku pokazujący kierowcy w jednoznaczny sposób, że w danym miejscu wszystkie pasy prowadzą na trasę główną, a z prawego pasa będzie oprócz tego możliwość zjazdu w innym kierunku. Tak, aby wszyscy chcący pozostać na głównej drodze nie mieli wątpliwości, że nie muszą uciekać z prawego pasa, widząc ten znak. Obecne oznakowanie eksperymentalne nie jest poprawnie przygotowane na żadną z takich sytuacji.
Kolejny problem występuje, kiedy na głównej jezdni autostrady lub drogi ekspresowej prawy pas przechodzi w pas wyłączania na węźle, a wszyscy kierowcy chcący jechać prosto powinni zmienić pas na środkowy. Wytyczne powinny obligatoryjnie nakazywać umieszczanie w takich sytuacjach na wszystkich pasach ruchu numerów dróg lub nazw miast, jak na przykład na węźle Wrocław Północ, gdzie A osiem się rozdziela z S pięć, tak aby kierowcy wiedzieli z wyprzedzeniem, na którą drogę prowadzi pas, którym jadą. Również oznakowanie pionowe powinno już od pierwszej tablicy mówić, który pas gdzie prowadzi. Dla przykładu pokażę Wam, jak wygląda oznakowanie pionowe na autostradzie D jedenaście w Czechach, gdzie prawy pas przechodzi w pas do skrętu. Są tutaj cztery tablice informujące o tym, który pas kierowca ma zająć. Więc każdy ma czas to zrobić i nie jest zaskakiwany w ostatnim momencie przez wprowadzoną organizację ruchu. Teraz natomiast zobaczmy, jak to wygląda na przykład na S trzy między Lubinem a Polkowicami. Widzimy znak typu E umieszczony pięćset metrów przed węzłem. Z tego znaku nie wynika zupełnie nic. Kierowca dostaje informację, że za jakiś czas będzie skręt w prawo do Polkowic, natomiast nie wiadomo, czy będzie to z pasa prawego, a może ze środkowego i prawego, albo po prawej stronie zostanie dołożony samodzielny pas wyłączania. dwieście pięćdziesiąt metrów przed rozwidleniem powtórka znaku sprzed chwili. Kierowca wciąż nie wie, który pas gdzie prowadzi i nie wie, gdzie powinien się ustawić. I dopiero w momencie, gdy dojeżdżamy do rozwidlenia, to okazuje się, że prawy pas głównej jezdni zmienia się w pas do skrętu w prawo. Pokazany przykład drogi S trzy zawierał oznakowanie starego typu. Czy po wprowadzeniu oznakowania eksperymentalnego coś się poprawi? Otóż nie. Według nowych wytycznych znak pokazujący układ pasów ma być zlokalizowany z tak samo małym wyprzedzeniem jak dotąd. Wzorem innych krajów konieczne jest dodanie do rozporządzenia zapisu, że jeżeli nie wszystkie pasy jezdni głównej pozwalają na kontynuację jazdy w tym samym kierunku, to tablicę E dwa D, czyli tą pokazującą układ pasów, należy zastosować po raz pierwszy już pięćset metrów albo tysiąc metrów wcześniej, a następnie powtarzać ją, wskazując odległość, jaka pozostała do miejsca, w którym układ pasów się zmieni. Następna sprawa, która zdaniem części z Was może być błahostką, a moim zdaniem wcale taka nie jest, to tło tablic. Dla dróg ekspresowych powinno ono być niebieskie, tak jak dla autostrad. Ktoś może powiedzieć, że przecież drogi klasy A i S różnią się od siebie szczegółami takimi jak szerokość pasów, więc czy powinny mieć ten sam kolor? To prawda, ale przede wszystkim drogi ekspresowe różnią się od dróg wojewódzkich, powiatowych czy gminnych, mających tło zielone nieporównywalnie bardziej. Oznaczenie dróg obu najwyższych klas kolorem niebieskim znacznie zwiększa czytelność oznakowania, ponieważ już na pierwszy rzut oka ze znaku jest oczywiste, że danym pasem opuścimy sieć dróg klasy A i S, czy na niej pozostaniemy. Analogicznie na drodze poprzecznej tło znaku od razu jasno wskazuje, który wjazd prowadzi na sieć dróg klasy A i S, a który nie.
Kiedy dwa lata temu minister infrastruktury wspomniał o analizach możliwego ujednolicenia klasyfikacji dróg ekspresowych i autostrad, to jednym z podawanych argumentów przeciw było to, że wymiana znaków na inne tło pociągałaby za sobą dodatkowe koszty. Teraz według projektu rozporządzenia wszystkie dotychczasowe znaki na autostradach oraz drogach ekspresowych mają być w ciągu dziesięciu lat wymienione na znaki zgodne z nowym rozporządzeniem. Więc jest to najlepszy moment i zapewne jedyna szansa przez długi czas, kiedy możemy raz na zawsze uporządkować kwestię tła znaków bez większych dodatkowych kosztów. Zapisy rozporządzenia powinny zostać zmienione tak, by na nowych znakach niebieskie tło dotyczyło autostrad i dróg ekspresowych, a tło zielone dróg niższych klas. Rozporządzenie wprowadza też kilka nowych znaków i piktogramów. Nie będę ich wymieniał, ale dla zainteresowanych wrzucam link do krótkiego zestawienia na kanale Usuń Znak. Bardzo polecam. Pozytywną zmianą jest to, że na znakach szlaku drogowego podawana ma być odległość do najbliższego węzła. Nieszczęśliwy jest natomiast dobór piktogramów. W całej Europie stosowana jest zasada, że taki piktogram oznacza węzeł pomiędzy autostradami lub autostradami i drogami ekspresowymi. Mówiąc inaczej, widząc taki znak, wiemy, że po zjechaniu na węźle będziemy kontynuowali jazdę po drogach klasy A i S. Zaś taki znak oznacza węzeł z drogami niższych klas, czyli widząc go wiemy, że po zjechaniu opuścimy sieć dróg klasy A i S. Jeżeli chcemy używać tych samych piktogramów, to dla spójności powinniśmy używać ich w ten sam sposób. No chyba że chodzi tylko o to, aby obcokrajowcy zazdrościli nam, że mamy w całym kraju setki węzłów między autostradami. Ostatnia kwestia to dobór miejscowości kierunkowych. Temat rzeka, o której mógłbym mówić godzinami, ale zwrócę uwagę na jeden, być może najważniejszy. Absurd w rozporządzeniu. Omówię go na konkretnym przykładzie. Jedziemy po niedawno otwartej drodze S siedem od strony Krakowa i na węźle Widoma widzimy zjazd na drogę wojewódzką numer siedemset siedemdziesiąt dwa z kierunkiem Słomniki. Jest to oczywiście słuszne, bo chociaż droga ta docelowo prowadzi do Miechowa, który jest miastem powiatowym, a więc ważniejszym, to bez sensu byłoby wskazać zjazd do Miechowa już w tym miejscu, skoro kierowca może jechać dalej po S siedem i zjechać na kolejnym węźle właśnie do Miechowa. A co jeśli powiem Wam, że w myśl rozporządzenia na takich węzłach trzeba będzie projektować oznakowanie właśnie z kierunkiem Miechów, a nie Słomniki? Nie wierzycie? To popatrzmy na tekst rozporządzenia. Oczywiście Miechów jako miasto powiatowe jest najważniejszą miejscowością na drodze wojewódzkiej siedemset siedemdziesiąt dwa według hierarchii, ale spokojnie, przecież mamy tekst w zielonej ramce. Istnieje alternatywna trasa dojazdu do Miechowa przez S siedem o lepszych parametrach. Świetnie, czy zatem ten punkt sprawia, że wskazanie Słomnik zamiast Miechowa byłoby dopuszczalne? Nie, dopuszczalne jest jedynie wskazanie kolejnego miasta powiatowego, ale już nie innego miasta leżącego bliżej.
Jest to podwójny absurd, bo przecież nawet gdyby na drodze wojewódzkiej siedemset siedemdziesiąt dwa było jakieś kolejne miasto powiatowe leżące dalej za Miechowem, to przecież jego nazwy tym bardziej nie powinniśmy w tym miejscu umieszczać. Ten paragraf rozporządzenia absolutnie trzeba zmienić, na przykład na taki, bo inaczej to rozporządzenie wymusi w bardzo wielu miejscach w Polsce projektowanie znaków zwyczajnie wprowadzających kierowców w błąd. Dziękuję za uwagę i jeszcze raz zachęcam, abyście wysyłali w konsultacjach publicznych swoje uwagi i wskazali problemy z czytelnością oznakowania, jakie zauważacie w swoich rejonach kraju. Film przygotowałem razem z Krzyśkiem Kleinerem, za co mu serdecznie dziękuję. Pozdrawiam, Radek.